Dzień dobry, witam serdecznie w Biurze Podróży Wewnętrznej. Przed mikrofonem Kasia Forest i mój dzisiejszy gość, bardzo wyjątkowy gość, przed bardzo wyjątkowym wydarzeniem w Dublinie, LemON w Irlandii, po raz pierwszy. Witam Cię, Igor.
Witam serdecznie, jak pięknie zapowiedziałaś nasze spotkanie dzisiejsze audio.
Igor, bo to wszystko, co się dzieje, nasze spotkania, zawsze fajnie jak mają taki magiczny wymiar trochę, tak jak LemON jest też takim magicznym projektem, mam takie wrażenie.
Lubię magię w jakiś sposób, czuję ją w naszej muzyce i czuję ją od ludzi, którzy przychodzą na nasze koncerty i czuję przede wszystkim taką energię mega, mega wypływającą po prostu z serducha i jest taka troszeczkę taka część tej naszej pracy gdzieś metafizyczna i której nie rozumiem. Można ją nazwać magią. Bardzo fajnie. My trochę to poczuliśmy na pierwszej próbie razem ze sobą i poczuliśmy to i czujemy to do dzisiaj. Tak samo jak Led Zeppelin, którzy spotkali się po raz pierwszy na próbie. Każdy z chłopaków opisał to spotkanie jednym słowem. Magic.
Czyli to, co robicie, ma dla was głęboki sens.
Zdecydowanie tak. Ja ogólnie bardzo mocno wierzę w marzenia i w to, że jesteśmy twórcami jako ludzie. Więc to jest naprawdę niesamowite, że możesz robić coś dla innych i dzięki innym, bo mam takie niesamowite błogosławieństwo, że mogę robić muzykę, ale to jest też z drugiej strony mega odpowiedzialność i cieszę się, że w jakiś sposób to dociera do innych. Czasami otwiera głowę, czasami serducha, czasami w jakiś sposób zmienia coś w życiu innych ludzi, więc to jest naprawdę niebywałe.
Zauważyłam, że często mówisz o tych otwartych serduchach i mam dla ciebie takie pytanie w związku z tym. W jednym z wywiadów powiedziałeś, że wasza muzyka trafia głównie do ludzi, którzy są wrażliwi i otwarci, a ja myślę, że ta muzyka trafia właśnie bardzo głęboko, po prostu w serce, między innymi dlatego, że wiele w tej muzyce jest o różnych odcieniach miłości. Są to piosenki przesiąknięte lirycznym nastrojem, potrafisz to przekazać w tekstach, ale również w muzyce. Czy miłość cię inspiruje w takim razie do tworzenia LemON'a?
Miłość jest niesamowita i miłość ma różne wymiary, wiadomo. Mówią, że miłość jest cierpieniem, więc no jest to bardzo obszerny temat tej miłości naszej. Na pewno kocham to, co robię i kocham świat i kocham to, co mnie otacza, kocham muzykę. I też znam miłość z tej strony, wiesz, partnerskiej. Więc zdecydowanie miłość inspiruje i I to myślę, że słychać. Faktycznie nasza muzyka opiera się na uczuciach i na emocjach różnych. To nie jest muzyka dla wszystkich i tak dalej. I to może być muzyka dla introwertyków bądź totalnie otwartych ludzi, szczerych i tych, którzy szukają gdzieś tam siebie i szczerości i tak dalej. I niektórzy po prostu czasami potrzebują na to czasu, ale zdecydowanie odpowiadając na twoje pytanie, muzyka i miłość po prostu dobrze ze sobą współgrają i po prostu świat inspiruje. Miejsca, wiesz, to, że jesteśmy dzisiaj w innym miejscu, to, że pijemy inne piwo, to, że jemy inne jedzenie i oddychamy innym trochę powietrzem, no to to naprawdę inspiruje mnie osobiście. Ja tego potrzebuję od życia. Tyle.
Do swojej pierwszej płyty dołączyłeś taką informację, że określiłeś swoją muzykę jako taki elektrokardiogram emocji. I minęło już trochę czasu, bo to 2012 rok i się tak zastanawiam, na ile w tej muzyce dajesz właśnie takiego feedbacku ze swojego życia, ze swojego doświadczenia, na ile ona jest takim pamiętnikiem muzycznym, zapisem twoich emocji.
Zdecydowanie pierwsza płyta była takim pamiętnikiem, druga była trochę inna. Też w związku z tym, że skład się zmienił, brzmiała zupełnie inaczej. I to też w jakiś sposób było naszym pamiętnikiem muzycznym. Każda nasza płyta jest inna zupełnie i każda jest na pewno taka, jacy my jesteśmy w danym momencie. To jest na pewno. I ostatnią naszą płytą jest płyta zimowa. Nazywa się Etiuda Zimowa, którą zawsze bardzo chciałem nagrać tak naprawdę. Zawsze chciałem nagrać coś, co brzmi jak zima. Zarejestrowaliśmy ją na setkę, czyli nie poprawiając żadnego dźwięku na niej. Zagraliśmy ją razem w studiu, zaśpiewając raz. <laughs> I take, który braliśmy, był najczęściej pierwszym albo drugim take'iem, który zagraliśmy. Od początku do końca, od deski do deski. Więc to było dla nas bardzo ważne też przeżycie i teraz po prostu pracujemy, dużo gramy i już się pojawiają różne szkielety numerów, tematy, pomysły, harmonie. To jest super, to jest naprawdę niesamowite, bo uprzedzając pytanie, nie wiem, skąd się to bierze, po prostu dobrze, że to jest. Mam nadzieję, że to będzie trwało i tyle. Byle mieć do tego serce, a serce na pewno będzie, bo pokochamy to, co robimy i kochamy to, że naprawdę to ma sens, no, dla ludzi, dla nas i uwielbiamy to, co robimy i tyle. I cieszę się, że mamy możliwość nagrywania płyt, robienia tego, co naprawdę z nas gdzieś tam mocno wychodzi, a przy okazji wiesz, kupić za to po prostu Guinnessa, no, rozumiesz?
Każdy z was kocha muzykę i dzieli się tym, co ma najlepszego do powiedzenia w kontekście muzycznym. Czyli to jest taki przekaz, który płynie głęboko z serca każdego z was. Przychodzicie, spotykacie się i powstaje wspólne dzieło, kolejna płyta grupy LemON.
Praca nad numerami jest różna, bo czasami ja przynoszę gotowy numer, czasami mamy motyw, mamy riff, mamy cokolwiek, razem współpracujemy. Na pewno pracujemy razem, aranżujemy rzeczy razem i myślimy o tym i o naszej muzyce i o tym, co chcemy osiągnąć razem, dlatego że to jest grupa ludzi, która jest z innych totalnie kręgów muzycznych, czy może nie totalnie, ale z innych kręgów muzycznych, z innych etno po prostu sytuacji. I nawet miejsce zamieszkania ma znaczenie. Więc cieszę się, że znaleźliśmy wspólny język, co myślę, że będzie dzisiaj słyszalne na naszym koncercie. Ten język muzyki po prostu, który jest taki trochę magiczny, wracając do początku naszej rozmowy.
Igor, Elżbieta Zapendowska w ramach konkursu Must Be The Music powiedziała o was, to są fantastyczni artyści. Oni są gotowi, żeby wyjść na scenę i zrobić muzykę, która sięga Himalajów. Zdobywacie ciągle te szczyty, o których właśnie wspomniała Zapendowska. Są przyjemne strony bycia artystą, ale też są te nieprzyjemne strony bycia znanym. Czy są jakieś dobre aspekty bycia osobą rozpoznawalną, bycia osobą sławną?
Nigdy się nad tym nie zastanawiałem, czy jestem sławny, czy jak to jest być sławny i tak dalej, bo to takie dziwne słowo jest. Ale wiadomo, że to miłe, jak ktoś podchodzi i mówi, że to, co robisz, jest fajne, jest okej. I to jest naprawdę bardzo miłe. No, ja robię swoje i cieszę się, chciałbym docierać do naprawdę sporej ilości osób z tym, co się robi i z tym, co reprezentuję. No i tak, no, chciałbym wiadomo być postrzegany, jeżeli już muszę być postrzegany w jakiś sposób za to, co robię, a nie za to, wiesz, co, nie wiem, co lubię jeść i tak dalej, nie? Rozumiesz, o co mi chodzi? Chodzi o to, że staramy się robić muzykę i staramy się w jakiś sposób coś tworzyć i staramy się to robić na wysokim poziomie i uwielbiam rozmawiać z ludźmi po prostu inteligentnymi i ludźmi, którzy zadali sobie trud poznawczy, to, co oznacza to, co robimy, rozumiesz? I to jest dla mnie ważne, bo cieszę się też, że nasi fani i nasi słuchacze i przyjaciele są po prostu mądrymi ludźmi, inteligentnymi i wrażliwymi ludźmi, bo no zależy mi na takim słuchaczu, który po prostu potrafi klaskać na dwa i rozumie to.
Aczkolwiek bardzo się cieszę na takie, wiesz, zbłąkane i takie nawrócone owieczki, rozumiesz? Bo bardzo często jest tak, że osoba, która nie zna LemON, może mieć różne zdanie, bo tak jak mówiłem, że LemON nie jest dla wszystkich, ale też no, jakieś tam różne łatki, niełatki. I jeżeli jesteś na koncercie, to bardzo często się tak zdarza, że po koncercie ktoś podchodzi do mnie czy do chłopaków i mówi: okej, nie wiedziałem, rozumiem, no nie? Rozumiem, co robicie i rozumiem, o co wam chodzi, kupuję, to jest, no, jest wow, nie? Albo nie. <laughs> Więc mi zależy na tym, żebym mógł wyrazić swoje zdanie, ale poznając wszystko, wiesz. Jeżeli idziesz na nie wiem, Mount Everest czy na coś, to wiesz, ile ci to trudu kosztowało i jesteś w stanie powiedzieć, czy to jest dla ciebie, czy nie. Ale musisz wykonać ten trud po prostu, no, poznawczy i tak dalej. Nie? No takie. Tak to widzę. Rozumiesz, o co mi chodzi.
Jak słucham tego, co robisz, to czuję ten taki bardzo pozytywny przekaz i bardzo się cieszę, że tacy artyści jak ty też są, że nie śpiewają o zagubieniu w taki bardzo przygnębiający sposób. Nawet jak śpiewasz o trudnych doświadczeniach, to śpiewasz to w taki sposób, że jest to przyswajalne. W takim sensie, że człowiek to doświadczenie rozumie, przyjmuje, traktuje to jako rodzaj lekcji życiowej. Mam takie wrażenie, że ta muzyka ma taki właśnie głębszy przekaz, że dzielisz się tym, co masz najgłębszego w sobie. I też zauważyłam, że sama muzyka i to, co ty robisz jako artysta, to jest jedno, a drugie za tym idzie jakaś filozofia, zwłaszcza jak zrobiłeś akcję przy okazji twojego utworu Nis. Zrobiłeś akcję Take What You Want.
Take what you need?
Take What You Need, tak. I to było dla mnie bardzo fajne, bo to jest, tak bym powiedziała, taka wiadomość do świata. Tak jak to, co zaadresowałeś do swoich słuchaczy, napisałeś na Facebooku. Jesteś w stanie zrealizować swoje marzenia, sięgnij po nie. Chcesz miłość? Potrzebujesz miłości? Bierz ją, tak?
To prawda, to jest też właśnie o tym trudzie, który mówiłem. Jest to tak, że marzenia się po prostu spełniają, naprawdę, i to wszystkie. A dokładnie rzecz biorąc, to marzenia się spełnia. I jeżeli wykonasz ten ruch, jeżeli sięgniesz, wiesz, to jest metaforycznie, wiadomo, sięgniesz po tę kartkę i zerwiesz ją, to naprawdę możesz mieć wszystko, czego chcesz. Tylko to nie jest takie proste, wiadomo, ale wierzę w to, że każde marzenie się spełnia i każdy ma to i byleby robić naprawdę wszystko, żeby je osiągnąć, to wtedy ma to sens i wierzę w to bardzo, bardzo mocno i wierzę w to, że każdy naprawdę jest w stanie spełnić wszystko, co chce, tylko że to nie jest proste. Musi po prostu wykonać naprawdę dużo trudu i dużo pracy i poświęcenia. Jeżeli w to mocno wierzy, to ja jestem też trochę tego przykładem, bo postawiłem wszystko na jedną kartę i chłopaki tak samo. Więc co jest podszyte mocno dużo, dużo, jakby wielką pracą nad tym. I ciągle pracujemy, i ciągle się rozwijamy, i ciągle jest nam mało.
Ale to jest kwestia tego, że jeżeli zdobywasz jedno marzenie, które miałeś, no to musisz dalej gonić króliczka, bo to chodzi, żeby go gonić, a nie go mieć. No nie? Więc jakby musisz sobie stawać poprzeczkę naprawdę wyżej, coraz wyżej i cały czas się rozwijać. To jest ta filozofia Kaizen, o której rozmawialiśmy off the record.
To jest bardzo bliskie mi to, co mówisz, mojemu też doświadczeniu. Miałam też kiedyś bardzo niezwykłą nauczycielkę w życiu, Olgę Szwajgier, i ona mi zawsze powtarzała, jeżeli mi się udało, to tobie też. Jeżeli jednemu człowiekowi się udało, to znaczy, że wszystkim się może udać. Także bardzo ci dziękuję za to, co mówisz, bo to jest kolejny raz twoja taka wiadomość do świata. Przekazujesz tą wiadomość do świata śpiewając, ale też powtarzasz to kolejny raz i widać, że to jest bardzo takie zintegrowane, co robisz. Bardzo, bardzo się cieszę i też mogę powiedzieć, że zgadzam się doskonale z Elżbietą Zapędowską, jak powiedziała, że chciałaby, żeby taka muzyka i to, co ty robisz, to było taki standard. To jest bardzo wyjątkowe. Moje ostatnie pytanie będzie dotyczyć twojego pobytu w Londynie, bo miałam okazję być na Facebooku grupy LemON i widziałam, że odwiedziłeś miejsce, gdzie spotkałeś się z Samem Shakerem. Sam Shaker to była bardzo bliska osoba Amy Winehouse. Amy, tak jak ty, tak myślę, inspirowała się jazzem. Myślę, że ty też masz trochę inspiracji jazzowych. Słychać to w muzyce?
Studiowałem jazz akurat w związku z tym pytaniem. Może nie wszyscy wiedzą, ale tak, miałem taki epizod.
I właśnie też nawiązując do tego wszystkiego, powiedz coś więcej o swoich muzycznych inspiracjach. Co cię inspirowało kiedyś, a co cię inspiruje teraz?
Jest wiele inspiracji muzycznych. Przede wszystkim w związku z Londynem jest to bardzo piękne miejsce i samo spotkanie z Samem było czymś naprawdę wspaniałym, bo rozmowa z nim bardzo mocno inspiruje. Mnie inspirują miejsca, pogoda, jedzenie, nowi ludzie, nowe historie. Inspiruje mnie po prostu świat i po prostu potrzebuję tego. Szukam, szukam i bardzo mocno chcę. I to było wspaniałe spotkanie, gdzie po prostu siedzisz w miejscu, gdzie Amy stała za barem i została wygoniona właśnie przez Sama do śpiewania na małej scenie i widzisz to, gdzie siedziała, gdzie pisała teksty, pijąc drink Back to Black. Wiesz, i to jest niesamowite i ten miesiąc wakacji, który miałem w tym pięknym miejscu, wybrałem nieprzypadkowo, bo brytyjska muzyka jest mi po prostu bliska i artyści również, więc mam nadzieję, że i Irlandia mnie zainspiruje do czegoś. Myślę, że już w jakiś sposób zainspirowało to nasze spotkanie. To, że jesteśmy tutaj, to co dzisiaj się wydarzy wieczorem, to jest piękne. My jesteśmy twórcami jako ludzie i I po prostu potrzebujemy impulsów. Nie musimy być artystą do zmieniania po prostu w jakiś sposób naszego myślenia i nie musimy, wiesz, malować, tworzyć czegoś fizycznego, ale możemy sami tworzyć coś w sobie, wiesz, o co chodzi, tak jak mówił Jackson, zacznij od siebie, wiesz, od człowieka w lustrze.
Twórz, zacznij od swojego życia.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. To jest mega ważne, to jest bardzo ważne, aby samym sobą się czuć dobrze, po prostu. Co jest bardzo trudną sytuacją, bo najtrudniej jest oszukać właśnie samego siebie, no i taka jest prawda. To ty musisz na siebie w jakiś sposób spojrzeć i być z sobą okej, bo nie jesteś w stanie wtedy pokochać, moim zdaniem. I innych ludzi, i innej, wiesz, i kobiety czy tam mężczyzny, wiesz, i czy po prostu tego, co robisz i musisz ze sobą żyć w zgodzie i tyle. I szukać, i rozwijać się, szukać inspiracji, szukać miejsc, szukać szczęścia w jakiś sposób. Ja akurat jestem takim człowiekiem, który jest zachłannym człowiekiem od życia i wymagającym od innych, ale i od siebie. Co mam nadzieję będzie dostrzegalne w naszej muzie na przykład.
Ja dostrzegam, że jesteś bardzo skupiony. Wiesz, kim jesteś. Mówisz tak, jak jest.
A z drugiej strony jest bardzo chaotycznie, więc to taka skrajność trochę gdzieś tam jest mocna, ale robię swoje i tyle. I nie zamierzam, albo nie, zamierzam to robić po prostu w ten sposób.
Igor, życzę ci udanego pobytu na wyspach, bo wiem, że jutro występ w Belfaście, pojutrze w Glasgow, czyli ta trasa to będzie pracowity czas. Więc życzę ci udanego czasu i żeby twoja bateria tutaj na wyspie się naładowała, a nie wyczerpała.
No zdecydowanie to też ludzie ładują moją baterię, więc mam nadzieję, że i tak dzisiaj będzie i że nasza rozmowa muzyczna w jakiś sposób i ta energia zostanie fajnie wymieniona i będzie mega pozytyw i tego sobie życzmy, aby się po prostu cieszyć tym naszym życiem, no, i się rozwijać, szukać wiedzy i dobrej muzyki.